Wyobraź sobie, że przyłapujesz swojego psa na czymś tak szalonym, że po prostu musisz wybuchnąć śmiechem. Albo wyciągasz telefon, żeby to nagrać. Może widziałeś już, jak twój szczeniak kręci się w kółko jak bączek, goniąc swój ogon bez powodu? Albo tarza się w największej kałuży błota w ogrodzie. Ale co jeśli żaden z tych momentów nie jest przypadkowy? Co jeśli za każdym dziwnym zachowaniem twojego psa kryje się jakaś tajemna prawda? Dziś zagłębimy się w najbardziej zagadkowe, zabawne, a nawet krępujące zachowania psów i odkryjemy instynkty, emocje i naukę, które za nimi stoją. Nieważne, czy twój pies jest twoim cieniem, czy mistrzem psot, w końcu zrozumiesz, co naprawdę dzieje się w jego głowie. Zostań z nami. Na koniec tego filmu nigdy więcej nie spojrzysz na szalone wybryki swojego psa w ten sam sposób. Gotowi, by odkryć sekrety? Zaczynajmy. piętnaście. Tarzanie się w śmierdzących rzeczach, jak odchody. Nic tak nie frustruje właścicieli psów, jak wykąpanie pupila, tylko po to, by zaraz potem zobaczyć, jak tarza się w czymś obrzydliwym. Ten instynkt pochodzi prosto od ich dzikich przodków, którzy maskowali swój zapach silnymi woniami, aby uniknąć drapieżników lub zakraść się do ofiary. Ten popęd istnieje do dziś, więc miejcie oczy szeroko otwarte, spacerując po terenach z kuszącymi zapachami. czternaście. Jazda na sankach. Ciągnięcie zadem po podłodze. Może to wyglądać zabawnie, ale kiedy pies ślizga się zadem po podłodze, zazwyczaj jest to oznaką podrażnienia. Przyczyną mogą być pełne lub podrażnione gruczoły okołoodbytowe, alergie lub niewielka infekcja. Jeśli zauważycie częste jeżdżenie na sankach, nie ignorujcie tego. Umówcie się na wizytę u weterynarza, aby wykluczyć poważniejsze problemy i ulżyć swojemu psu. trzynaście. Jedzenie kupy. Choć brzmi to obrzydliwie, koprofagia, czyli zjadanie odchodów, jest zaskakująco powszechna. Psy robią to z powodu stresu, nudy lub w celu sprzątania swojego otoczenia, szczególnie szczenięta lub psy ze schroniska. Chociaż zjadanie własnych odchodów zazwyczaj nie jest niebezpieczne, zjadanie odchodów innych zwierząt może narazić psa na pasożyty. Jeśli to zachowanie pojawia się nagle lub jest częste, porozmawiajcie z weterynarzem, aby wykluczyć niedobory żywieniowe lub stany lękowe. dwanaście. Objeżdżanie ludzi lub przedmiotów. To jedno z najbardziej krępujących zachowań, jakie może przejawiać pies, ale objeżdżanie nie zawsze oznacza dominację.
Psy objeżdżają, gdy są podekscytowane, znudzone, niespokojne lub po prostu mają nadmiar energii. Może to być również wyuczony sposób na zwrócenie uwagi. Jeśli zdarza się sporadycznie, jest to normalne. Odwróćcie jego uwagę zabawą lub komendami. Ale jeśli wasz pies nieustannie objeżdża lub nie daje się odwrócić uwagi, zapytajcie weterynarza o możliwe problemy hormonalne lub behawioralne. Jeśli lubisz odkrywać, co oznaczają te tajemnicze zachowania twojego psa, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Codziennie znajdziesz u nas nowe porady i triki.
Jedenaste. Ruch lub drganie podczas snu. Czy widzieliście kiedyś, jak wasz pies drga, macha łapami, a nawet biega przez sen? Podobnie jak my, psy śnią w fazie snu R E M, co może prowadzić do wszelkiego rodzaju zabawnych zachowań sennych. Zazwyczaj nie ma się czym martwić. To po prostu oznacza, że wasz pies ma barwne sny. Być może goni piłkę lub biega z przyjaciółmi. Jeśli jednak wasz pies wydaje się niespokojny, płacze lub wyje przez sen, delikatnie go obudźcie i sprawdźcie, czy nie jest zestresowany. Dziesiąte. Jedzenie trawy. Dlaczego psy jedzą trawę? Większość ekspertów twierdzi, że jest to naturalny sposób dla psów na wspomaganie trawienia lub łagodzenie rozstroju żołądka. Trawa dostarcza błonnika, a niektóre psy po prostu lubią jej smak lub teksturę. Nagłe lub nadmierne jedzenie trawy może jednak wskazywać na problem trawienny. Dopóki trawa nie jest traktowana chemikaliami, zazwyczaj jest nieszkodliwa, ale jeśli wasz pies wymiotuje lub wydaje się być niedysponowany, skonsultujcie się z weterynarzem. Dziewiąte. Lizanie stóp. Kiedy psy liżą stopy, może to mieć kilka znaczeń. Jest to oznaka uczucia i uległości, podobnie jak szczenięta liżą łapy swojej matki. Jest też możliwe, że wasz pies jest przyciągany słonym smakiem lub unikalnym zapachem waszych stóp. Tak czy inaczej, to zachowanie jest zazwyczaj nieszkodliwe, chyba że staje się kompulsywne, wtedy odwróćcie uwagę psa zabawką lub zabawą.
Ósma. Chowanie zabawek lub tworzenie tajnych kryjówek. Czy twój pies łapie zabawki, smakołyki, a nawet pojedyncze skarpetki, po czym znika z nimi pod łóżkiem lub za kanapą? To jego naturalny instynkt tworzenia bezpiecznego schronienia, takiej nory. Dzikie psy i wilki kiedyś chowały cenną zdobycz na później, a dzisiejsze pupile robią to samo, nawet jeśli nigdy nie wracają po ukryty skarb. To zazwyczaj nieszkodliwy nawyk, chyba że zaczynają chować twoje ulubione buty. Siódma.
Przenoszenie jedzenia w inne miejsce. Niektóre psy zabierają swoje jedzenie i idą do innego pokoju, żeby je zjeść. To zachowanie może mieć różne znaczenia. Jeśli jedzą z dala od ciebie lub innych zwierząt, mogą szukać prywatności lub czuć się zagrożone. Jeśli natomiast przynoszą jedzenie bliżej ciebie, często jest to sygnał, że szukają towarzystwa lub po prostu chcą jeść w pobliżu swojego ulubionego człowieka. Zwracaj uwagę na wzorce, ponieważ nagłe zmiany mogą wskazywać na stres lub niepewność. Szósta. Puszczanie oka lub mruganie jednym okiem. Kiedy twój pies mruga do ciebie lub puszcza oko, to nie tylko urocze, to może być oznaka zaufania lub subtelny psi uśmiech. Jeśli jednak twój pies mruga jednym okiem wielokrotnie, sprawdź, czy nie ma podrażnień, kurzu lub potencjalnych problemów z okiem. Ponieważ psy nie mogą samodzielnie czyścić swoich oczu, polegają na twojej pomocy. Miej pod ręką bezpieczne krople do oczu dla psów i skonsultuj się z weterynarzem, jeśli mruganie będzie częste. Piątka. Przechylanie głowy. To klasyczne przechylanie głowy to jedna z najbardziej uroczych rzeczy, jakie robią psy. Ale dlaczego to robią? Zazwyczaj jest to znak, że twój pies próbuje zrozumieć lub zlokalizować ciekawy dźwięk. Być może twój głos, dziwny hałas albo słowo, które uwielbia, jak spacer. Ale przechylanie głowy może również wskazywać na dyskomfort w uszach lub infekcję. Jeśli twój pies ciągle przechyla głowę, zwłaszcza z oznakami bólu, niech sprawdzi to weterynarz. Czwórka. Wąchanie tyłków innych psów. To może przyprawić cię o rumieniec, ale dla psów wąchanie tyłka innego psa to ostateczne powitanie. Każdy pies ma unikalny zapach w gruczołach okołoodbytowych, który mówi innym psom wszystko, od ich nastroju po zdrowie. To psia wersja uścisku dłoni lub wymiany wizytówek, niezbędna do budowania więzi społecznych i zrozumienia, kto jest kim w psim świecie. Trójka. Siadanie na twoich stopach. Czy twój pies ciągle siada na twoich stopach? To może wydawać się dziwne, ale to sposób twojego psa na zawłaszczenie ciebie. Siadając na twoich stopach, oznacza cię swoim zapachem, wysyłając jasną wiadomość innym psom. Ten człowiek należy do mnie. To instynktowny akt czułości i więzi, pokazujący, jak wyjątkowy jesteś w oczach twojego psa. D W A, gonitwa, za własnym ogonem i gryzienie go. Prawie każdy pies przynajmniej raz w życiu gonił swój ogon. Choć wygląda to zabawnie, główną przyczyną jest zazwyczaj nuda. Psy muszą spalić energię, a kiedy nie ma nic innego do roboty, ich własny ogon staje się idealną zabawką. Dla szczeniąt to po prostu czysta frajda. Ale jeśli zauważysz, że twój pies ciągle gryzie lub żuje swój ogon, może to być oznaką podrażnienia skóry, pcheł, a nawet lęku. Jeśli gonienie ogona staje się nawykiem, poszukaj problemów fizycznych lub skonsultuj się z weterynarzem. jeden.
Krążenie przed położeniem się. Czy zauważyłeś kiedyś, jak twój pies kręci się kilka razy, zanim w końcu padnie na swoje posłanie? Większość ludzi uważa, że chodzi tylko o znalezienie wygodnego miejsca. Ale nauka pokazuje, że ten nawyk to instynkt przetrwania ich dzikich przodków. Krążenie pomagało im ubić trawę i liście, aby stworzyć bezpieczne, wygodne miejsce do spania. Pozwalało im to również rozejrzeć się za zagrożeniami, zanim się położą, dzięki czemu pozostawali świadomi niebezpieczeństw nawet podczas odpoczynku. No cóż, teraz, kiedy już wiecie, co kryje się za tymi najbardziej dziwnymi nawykami waszego psa, możecie wreszcie się zrelaksować i cieszyć się tymi dziwactwami, które czynią go wyjątkowym. Większość dziwnych zachowań ma swoje korzenie w instynkcie, miłości czy ciekawości, ale niektóre mogą wskazywać na stres lub problemy zdrowotne. Zatem bądźcie czujni i zawsze stawiajcie dobro waszego psa na pierwszym miejscu. Jeśli chcecie nadal odkrywać tajemnice umysłu i serca waszego psa, polubcie, udostępnijcie i zasubskrybujcie nas, aby otrzymywać więcej filmów takich jak ten co tydzień. Kliknijcie następny film, aby dowiedzieć się, co wasz pies robi tylko dla swojej ulubionej osoby. I przygotujcie się, by zobaczyć swojego najlepszego przyjaciela w zupełnie nowym świetle.